Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwanie na modach. Yy, tu sobie zrobiłam waypointa i będziemy po prostu pojedziemy teraz do wioski i tam się prześpimy i wrócimy na mesę, bo, bo tak. Bo się noc robi, nie? I ja nie chcę z mobami, bo nie uważam, yy, że mam na tyle dobrą zbroję, żeby przeżyć tam yy, jakby, no. Oczywiście to nie było łóżka, jak zwykle. Pierwszy dom, do którego wejdę, nie może być tam łóżka, bo czemu miałoby być? Tu oczywiście również nie ma. O matko! Sorry, villagerzy. Ale mi zacięło trochę grę. E, serio, tu też nie ma łóżka? Nie wierzę w to. Wiecie co? Może tak? Jak widać nie. Może tu? O matko. Weź ty mi nie wychodź tak z rogu. I nie laguj się. O, skrzynka, tu mnie nie było. Dobra, prześpię się. No, serio mnie tu nie było. I nie ma miejsca. Co? W sumie może nawet to dobrze, bo teraz wiecie sobie tutaj wszystko ogarnę. Ten syf. I wezmę potrzebne rzeczy. Czyli tak, to jest potrzebne na pewno, to jest potrzebne. Mm, to jest na pewno niepotrzebne. Ani to. To się może akurat przydać, no a na resztę, chociaż w sumie jeszcze postawię jedną skrzynkę. I yy, dobra, i teraz tak. Zrobimy sobie waypointa skrzynki. Yy, tu, tu. Jedziemy w dół i mesa. Dobra, już możemy sobie podróżować jak człowieki. W tą stronę, dobrze idę, dobrze. Okej. Okay. Mhm. Trochę sobie patyków, wiecie, możemy nazbierać. Co prawda patyki to nie jest akurat towar, którego brakuje, odkąd dodali to, że tam czasami wy, yy, wypadają z drzew. Ale jednak wiecie, tam można trochę mieć więcej. Jak już jesteśmy, to czemu nie? Dobra. Tu są jeziorka z lawą. Mm.
Widać coś na mapie? Bo wiecie, mogą być różne rzeczy, jak na przykład tam e, pustynia świątynna, tak, mhm. Mm. Tam jest ta, czyli coś będzie. E, mam, miałam na myśli oczywiście pu-, pustynną świątynię. Tak? Świątynię pustynną, no. Tylko, bo są mesowe na modach. E, I tutaj, jeśli się nie mylę, też są. Um, aczkolwiek w nich haczyk jest taki, że e, nie ma dynamitu tak normalnie na płytkę, tylko dynamit jest pod skrzynkami, które tak naprawdę są skrzynkami pułapkami. Mm, ja na przykład na to za pierwszym razem się nabrałam i wysadziłam wszystko. Um, a tym razem już nie popełnię tego błędu, bo po prostu pamiętam, gdzie są T N T. Um, I to było bardzo niemiła niespodzianka, bo się po prostu, wiecie, przyzwyczaiłam, że normalnie no to są tam dziewięć T N T i wiem, jak je usunąć i wszystko jest spoko. E, a tam nie było i się tak zdziwiłam, ale w sumie stwierdziłam, no dobra, nie to nie, o, portal, znaczy ruiny. E, no i otworzyłam i bum, nie ma. Mm. Co? O matko bosko. Uff, myślałam, że wpadnę, serio. Allows the wearer to see in the dark. Ej, to jest dobre, podoba mi się. E, dobra, to give me that. I załóż sobie na głowę. To będzie przydatne. Mm, da, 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 da. Dobra, i tak bierzemy wszystko. Dobra. O! Widzicie? Mówiłam. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Mhm. Bo możecie nawet odnieść takie wrażenie, że ja nie wiem, że udaję, że nigdy nie grałam na modach czy coś, ale po prostu ja grałam na innych modach i niektórych z tych tutaj nie widziałam. Ten akurat znam. O matko bosko, matko. Skąd was tyle? Znaczy, no dobra, dwa to jeszcze nie tyle, ale życie będzie ich więcej. Albo i nie. Dobra, nie, to nie. Ja się tym nie będę kłócić. Aczkolwiek zrobię tak. No właśnie. Bo to by było nieprzyjemne bitumen.
<laughs> Dobra, teraz tak. Widzicie? Tutaj, jak się wkopię? O, jest T N T. Dobra, sorry. Tu jest jedno. Ale potem tak sobie myślicie, a spoko, ale to jest skrzynia pułapka. Bo T N T jest tutaj. A, i mi się kilof skończył cudownie. Dobra. W sumie... A, dobra, tak. I teraz wiem, że wszystkie zniszczyłam i mogę sprawdzić, czy nie ma przypadkiem kilofa. Bym sobie wzięła, ale z tego co widzę średnio. Ale za to mam żelazko. Więc kilof jak najbardziej możemy zrobić. Dawaj mi kilof. Drugi też by się przydał, dzięki. Um, a swoją drogą, jak już tu jestem, to zrobimy kontrol O, żeby to wyłączyć. Wyłączyło się, wyłączyło. Mnie denerwuje. Czasami się przydaje, wiadomo, ale jednak póki co nie jest mi jakoś nie wiadomo jak potrzebna, więc... Diamenty, serio? Akurat diamenty zostały. Y mm. Wiecie co, po prostu zostawimy tu skrzynkę, no. A, to się przyda. A, crafting wyrzuciłam, nie? Tak. Dobra, jeszcze te. A, no i nie ma na nie miejsca. Y, to i tak w zasadzie będziemy zbierać, więc to wezmę. No dobra, możemy tak zostać. I tylko waypoint. Y, trzy. Nie. No dobra, zrobiłam błąd, nawet dwa, ale ja będę <laughs> wiedzieć, o co mi chodziło. Więc, znaczy pewnie wy byście też wiedzieli, bo to nie jest jakiś tajny szyfr, tylko po prostu mi się kliknęła ósemka w trakcie. Aha, dobra. Tu byliśmy. Tu nie widzę nic ciekawego, a ta studnia była gdzieś tu. Był portal. Czyli albo tu będzie jakaś wioska czy coś, albo chodziło o świątynię, albo tu coś jest, bo jest takie bielsze, ale nie wiem, czy to po prostu nie jest biała terakota, ale możemy sobie tam pójść. Dobra. No.
No. Eee, to jest kanion? Nie, to jest po prostu wejście do jaskini. Mm, dobra, pójdziemy, wiecie... Czekaj. Bo, mm, dobra, pójdziemy mniej więcej w tą stronę, żeby tak brzegiem, nie, żeby było wiadomo jakby gdzie się masza kończy, zaczyna i tak dalej. Eee, dobra. Taka mniej więcej obramówka jakby, nie? Eee, dobra. O, to jest świątynia, to nie jest to, co w niej byliśmy, nie? Bo, no właśnie, bo to jest tu. Czyli... Czekajcie tam? Tak. A, widać ją nawet, dobra. <laughs> Bez komentarza. Dobra. O, a tam jest wieża? Dobra. Okej. Dobra. Zaraz już na ekwipunku, co tam było. Tylko zbiję wszystkie.
Zbiorę sobie. Aha, to cudownie. I no, nawet niezłe te rzeczy. Yy, tu jest. Yy, wieża jest tam, dobra. Mogę w sumie wziąć, wiecie, łóżko ze sobą z jakiejś wioski, się, żeby mieć gdzie przespać się. Ale jakoś, nie wiem, ja nie pomyślałam o tym. Dobra. Nawet produktywny ten odcinek. Zwiedziliśmy dwie piramidy i wieżę. Znaczy no wieżę jeszcze nie, ale myślę, że do końca raczej nam się uda. Dobra. I co to jest? Takie rzeczy. Dobra. Mm, myślę, że tu wszystko schowamy. Bo... No tak, bo no, bo no tak, no to się wypowiedziałam normalnie. E, nie zrobimy sobie pointa skrzynki. Dobra, myślę, że ewidentnie musimy znaleźć sobie jakieś miejsce do mieszkania, wiecie, bo e, w ten sposób nie ma sensu. A, no. Dobra. Na mesie na pewno nie zamieszkam. Nie, że coś mam do mesy, bo ja bardzo lubię mesę, zawsze się cieszę, jak ją znajduję, nie wiem w sumie po co, ale lubię ją. Ale ja raczej wolę mieszkać na takich otwartych przestrzeniach jak gdzieś tu. Ale to jest sawanna. Sawannę średnio lubię. Znaczy, generalnie jest spoko, ale ja nie bardzo lubię tam mieszkać. Bo po jakimś czasie bardzo mnie denerwuje kolor tej trawy. No, o, coś w tym stylu, taka polanka. Tylko tu jest wioska, wolałabym bez wioski, dlatego że mamy, wiecie, tego moda Mine Colonies i tam właśnie mm, Mm, tam właśnie ten yy, są te kolonie i tam zawsze jest, że te kolonie najlepiej, wiecie, stawiać w miarę z dala od wioski. Yy, nie wiem jak daleko, więc yy, no, trzeba poszukać. Ale polanka byłaby fajna. No, więc mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oczywiście link do kanału Kacpra Michała jest w opisie. A to na tyle dzisiaj, tak więc trzymajcie się, no i cześć!